Dziękujemy kolegom z Generalnej Dyrekcji Dróg Krajowych Oddział w Bydgoszczy za nominację do GaszynChallenge. Jak zawsze pomagamy. Dzisiaj serce oddajemy Erwinkowi. Zaczynamy.
Raz, dwa, trzy.
Dziękujemy za możliwość udziału w tej szczytnej akcji. Ze swojej strony do GaszynChallenge nominujemy MZK w Bydgoszczy, MWiK w Bydgoszczy, Miejską Pracownię Urbanistyczną w Bydgoszczy, a jednocześnie, żeby dołożyć się dla tego celu, któremu tutaj działaliśmy, proponujemy akcję związaną z licytacją tych zabytkowych tablic, których już dawno nie ma na naszych ulicach. Jeszcze raz dziękujemy.